Spotkania. Nie jesteśmy mile widziani w mediach, nie jesteśmy mile widziani na salonach politycznych. I dlatego musimy się tu spotykać. Jesteśmy tu dzisiaj po raz kolejny, to jest pierwsza ogólnopolska, pierwsza duża manifestacja, ale będą następne. Na pewno będzie w kwietniu, być może będzie w marcu. Proszę Państwa, tak jak powiedział pan Tomasz Sadlik, a przed nim jeszcze ktoś tak powiedział, ktoś bardzo ważny. Nie bójmy się, nie bójmy się, nie lękajmy się, to jest nasze państwo i my mamy prawo dyktować warunki, my mamy prawo domagać się tego, byśmy nie byli okradani. Musimy wyegzekwować od tych instytucji, by istniały. Od naszego zachowania, od naszej determinacji, od naszej siły, od naszej organizacji zależy to, cośmy przed chwilą śpiewali w hymnie. Jeszcze Polska nie zginęła, nie póki my żyjemy, bo to jest błędne. Kiedy my żyjemy? To są właściwe słowa polskiego hymnu. Jeszcze Polska nie zginęła, kiedy my żyjemy, a my żyjemy i chcemy żyć tu. Nie chcemy emigrować, nie chcemy, żeby nasze dzieci, 80% maturzystów, 80% polskich maturzystów nie widzi tutaj przyszłości dla siebie. Dlaczego? Bo widzi, co się dzieje z ich rodzicami, bo widzi, jaką mają przyszłość. My chcemy, żeby oni swoje marzenia spełniali tu, żeby tu widzieli swoje cele. A banksterzy, a wampiry z banków, a złodzieje, którym pozwala się nas okradać, wyganiają nasze dzieci z Polski. A my musimy im pokazać, musimy naszym dzieciakom pokazać, że jesteśmy w stanie się zorganizować.